Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Dariusz Owczarek, to jest Bądź Bardziej Flair. Kanał, na którym możecie się uczyć, w jaki sposób lepiej i efektowniej przygotowywać swoje koktajle za barem. Dziś pokażę Wam prosty trik, którego każdy powinien się nauczyć, a nazywa się thumb roll. Thumb roll od y, kciuka, tak, y, na którym będziemy kręcić, czyli robić tak zwanego rolla. A wygląda on w ten sposób. Albo w ten sposób, albo w ten sposób, albo w ten sposób, już taki, po takiej finezji. Ale skupmy się na początku na samym thumb rollu, czyli na tym obrocie. Uczymy się oczywiście etapowo, rozkładamy wszystko na czynniki pierwsze i w początkowej fazie musicie zobaczyć, jak ten kubek e, nam się porusza i w jaką stronę nadajemy rotacji. Trzymamy sobie za te dwa palce tutaj e, górę naszego kubka za obciążenie i rotacji będziemy nadawać w tą stronę i cały ruch wygląda tak, że kubek idzie do góry, tutaj on się kręci na tym naszym kciuku i dołapujemy ten kubek tutaj. Pamiętajcie o tym, aby ten obrót robić w taki sposób, aby kręcił się na kciuku. Wtedy lepiej i efektowniej to wygląda. Pokazuję jeszcze raz. Raz, dwa. Bardzo prosto, próbować, próbować, jeszcze raz próbować. Im więcej powtórzeń, tym lepsze thumb rolle będziecie robić. Zapraszam do treningów. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, udostępniać dalej i komentować, jeżeli spodobało Wam się to wideo. Dzięki temu coraz więcej osób dowiaduje się o naszym kanale i o efektownej sztuce przygotowania koktajlu. Także dzięki serdeczne i do zobaczenia przy barze już niebawem.